Przyjechali policjanci na miejsce zdarzenia, zaznaczyli łuski w bramie na ulicy Łokietka. To jest Łokietka, a Kopernika, to jest właśnie ten róg, ten pasaż jest i dalej jest dopiero stacja CPN-u.
Mhm. Mhm.
I policjanci gdzieś, dwóch, którzy przyjechali, zabezpieczyli w bramie łuski, zabezpieczyli kredą i czekali na techników policyjnych, aż przyjadą.
Mhm.
Przyjechali technicy, przekazali to technikom i wiadomo, że funkcjonariusze ci oddalili się, bo już nie byli tam potrzebni, ale to są zeznania tych funkcjonariuszy. Za jakiś czas ci funkcjonariusze z powrotem się pojawiają tam na miejscu i wyobraźcie sobie państwo, że tych łusek już nie ma w tej bramie, tylko zostały przeniesione przez bramę, przed bramę.
Ale kto je przeniósł?
No kto je? No policjanci jacyś. No, to są zeznania policjantów, którzy byli jako pierwsi tam.
Mhm. Ale po co je przenieśli?
No
Po to, żeby były dowody na ciebie?
nie ma zielonego pojęcia. Ja nie mam zielonego pojęcia w ogóle, czy kurczę, no też gdzieś może oni byli zamieszani w to tak samo.
Na kogoś innego?
No bo to są, ja nie jestem jakimś spiskowcem, żeby knuć jakieś teorie, bo nie chcę też wychodzić na jakiegoś człowieka, który gdzieś tam wszędzie widzi jakieś konspiracje, tylko no, tak na zdrowy rozum.
Mhm.
No, sami funkcjonariusze przecież zeznali to i to jest w protokołach.
Mhm. Z tego, co czytałam, potwierdź proszę, że to właśnie prokurator Barbara Zapaśnik powiedziała, że nie ty zabiłeś.
Tak.
Czekamy na ciebie w telewizji Active Family i na platformie Wodilla.
Domowy kryminał. Kryminalny talk show.